Jaki sposób na celny, trafny rzut?
Każdy ma, zawodnik swój styl opracowuje. Mówię, łok, ręka w łokciu wyprostowana przy rzucie i możemy stanąć z boku w ten sposób, o.
Jakbyś mógł od razu finansowe sprawy. Hej, chłopaki! Jak on ma na imię? Weź, masz tutaj.
To jest i tu sobie rzucać.
Bo Natalia, no jakbyś tu siadła koło mnie.
To jest, to jest jeden z trudniejszych, ale jest, jak ktoś opanuje, jest najlepszy.
Kochana. Do ręki, jak masz jakiś?
Podkowa, e, mieć podkowę to synonim szczęścia gwarantowanego.
Poniekąd tak.
Ale jak się tą podkową rzuca, to się ten, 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 to szczęście nie oddala?
To, to szczęście troszeczkę ucieka wtedy w locie jakby, ucieka to szczęście z tego względu, że nie zawsze wpada ta dwudziestka, nie? <laughs> Ale generalnie, generalnie trzeba przyjąć, że, że jest to przyjemna, miła zabawa, sympatyczna, w której można się bawić i, i, i na działkach, i, i, i sportowo, i rekreacyjnie.
No właśnie.
I na tym to właśnie polega.
Ale z tej zabawy w Bydgoszczy powstała no już tradycja, bo to nie pierwszy zawody.
To znaczy jest tradycja, Podkowa w Bydgoszczy jest od dziewięćdziesiątego piątego roku, a od ubiegłego roku jesteśmy już federacją. Założyli, tak, zarejestrowaliśmy federację i od września ubiegłego roku jesteśmy Polską Federacją Rzutu Podkową. Co dzisiaj czeka? No przede wszystkim miła zabawa. Sympatyczna i, <laughs> no i, i sukcesy jakieś tam, kto, kto, kto będą bili rekordy życiowe, drużynowe, co poza tym. No to chyba, chyba tyle.
Proszę przedstawić się.
Moje nazwisko Marek Stański, jestem prezesem Federacji, Polskiej Federacji Rzutu Podkową i również ogniska T K K M jeden.